Planeta Ziemia w trzydziestym dziewiątym roku została zaatakowana przez złych kosmitów. Pokonać ich może tylko załoga małych kurwiszonów, na czele której stoi
Admirał Menthor!
Tak właśnie sobie wyobrażałem wojsko. Na koniec świata i jeszcze dalej!
No dobra, jako nowy rekrut powinieneś zapoznać się z zasadami B H P i...
Co jest? Czytać nie umiesz?
O!
Jeszcze nie wyschło!
I jak?
O, wow, spodnie bez rozporka, tak że widać ci dupę. Ciekawe, co za zboczony idiota je zaprojektował.
Twój ojciec.
To by wiele wyjaśniało. Pewnie zrobił to dla jakiegoś małego chłopca, którego zadowalał.
Właściwie to zrobił je dla ciebie.
Ech, pięknie. Chciałem kucykę na zeszłoroczne święta, a dostałem spodnie dla kurwy. Tato, ja pierdolę.
Ale to nie są zwykłe spodnie. To są spodnie dwa tysiące. Możesz nimi popierdzielać przez chmury. To najlepsza broń przeciwko neuronom.
A co to są neuroni?
<laughs> Nie wiesz, co to są neuroni?
Nie, nie wiem. Co to są neuroni?
<laughs> Nie wiesz, co to są neuroni?
Nie, co to są neuroni?
<laughs> Na serio nie wiesz, co to są neuroni?
Czy mam ci to kurwa narysować, czy ty od urodzenia jesteś taka tępa?
Admirale, melduję, że nasz rejs powinien trwać niecały tydzień, zanim dotrzemy do miejsca docelowego.
Dobrze, jak tam idą przygotowania?
Wszystko idzie zgodnie z planem. Mamy serpentyny, balony, pizzę dla wszystkich i tort kokosowy.
A jak zapasy alkoholu?
A, o, właśnie, szczerze mówiąc, to zapomnieliśmy kupić alkohol.
No kurwa! Za każdym razem, gdy dobra impreza, to debile zapomną o najważniejszym!
No, w sumie mamy jeszcze piwo w lodówce i...
A że się tak spytam, poruczniku mój jedyny i kochany, ile to piwo ma?
Ma... Ma, ma, ma czego, proszę pana?
Procentów, kurwa! Tylko procenty się liczą!
Sam pan mówi, że wszystko poniżej czterdziestu procent to nie jest alkohol.
A ile to piwo ma?
Z czternaście może będzie.
No kurwa!
Ja pierdolę, znowu puścili to gówno! Ileż można słuchać w kółko tego samego?
Ej, no co ty? Ty tutaj? Chodź na górę, wszyscy dobrze się bawią.
Nie no, dzięki! Ja taka trochę antysocjalna, po prostu... Jestem... Rozumiesz?
Wiesz, zawsze jest i na to sposób.
Co masz na myśli?
Pokażę ci. Odpręż się.
E?
A teraz jeśli przestaniesz być pizdą, będziemy to robić trzy razy w tygodniu.
Pfe! Jako że będę słuchać mojego kobiecego instynktu, muszę się nad tym zastanowić, bo marudzić wszystkim dookoła, aż będą mieli mnie dosyć.
Trzy razy w tygodniu, za każdy raz kawa gratis.
Świetnie, moja orientacja seksualna właśnie poszła się jebać. Czemu mam mokro w majtkach?
Może byście się tak ruszyły zamiast opalać swoje tyłki?
Nie ma przecież nic do roboty. Ładna pogoda, cisza i spokój, czyli jak przeważnie na linii frontu.
Tak, a Sakamoto jest teraz na imprezie z animatorami, a my tutaj bezkarnie siedzimy na swoich telefonach, kiedy mogłybyśmy tam pójść.
Po pierwsze, Primo, to nie my mamy problem z telefonem. Po drugie, Primo, cały czas tylko ty siedzisz i robisz posty o wszystkim, co robisz, nie skupiając się na tym, co się dzieje dookoła.
Wcale nie!
Po trzecie, Primo, nie wiem, na co ty się tak pienisz. Nie moja wina, że ci sterczą za każdym razem, kiedy Sakamoto jest w pobliżu.
Tagiel! Nie mam nic wspólnego z Sakamoto, poza tym, że ma ładne włosy, oko i ten strój, który pasuje do jej bielizny. Po prostu myślę, że mogłybyśmy pójść na jakąś imprezę poza leniuchowaniem.
I po czwarte, Primo, czasem się przydaje rozpiąć swoje gacie i stanik.
To idziemy czy nie?
Słuchaj, byłam wczoraj właśnie na takiej jednej imprezie wojskowej. I zgadnij co. Mojemu kuzynowi wciskali tampony do dupy i wlewali mu przez to pięć litrów denaturatu. Ale zastanów się. Po jaką cholerę ja ci to wszystko mówię?
Poza tym mówiłyśmy ci, jak chcesz iść, to idź.
Ale sama nie pójdę!
Czemu?
Bo tak!
Ech, no dobra, dobra.
I wiesz, normalnie nie wiem, co z tym zrobić. Jest fajna, miła, świetnie się z nią gada i nosi piękne koronkowe majtki.
Mamy rannego, właściwie to już trupa!
Mm. A temu co znowu?
Oblał test admirała.
Pić kurwa! Co wy jesteście? Marynarka wojenna czy menele chuj wie skąd?
Jest tylko trochę wymagający.
Dobra, zajmę się tym. Dawać mi tą strzykawkę z materią pozakosmiczną!
Czy to aby bezpieczne?
W najgorszym wypadku ręka może mu się zamienić w kutasa, ale istnieje szansa, że przeżyje.
On ciągle jęczy! Nie jęcz! Wytrzymasz! Wytrzymasz!
Może chce kaktusa?
Skąd właściwie wytrzasnęłaś materię pozakosmiczną?
Zajebałem z pomocy dla neuronów, ciągle nie wiem, co to za jedni.
Nie... Nie wiesz, co to są neuroni?
Kurwa, wiesz co? Idę sobie! Baw się dobrze ze swoim jęczącym kolegą! Ja już mam tego powyżej swoich obcisłych stringów!
Mm. Hej, ej, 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 słuchaj. Przepraszam. Wiesz, e, jestem dosyć samotny. Może, może nie wiem, e, wyliżę ci stopy? Wiem, e, wyliżę ci stopy, a potem spuszczę ci na twarz.
Pedofil!
No trudno. Co zrobić? Widzisz, Patryk, coraz trudniej wyrwać dobrą dupę na statku.
Chodź, Jaśka, rozbijamy wielką piniatę.
Nie, wiesz, dzięki. Jakoś tak nie jestem za tym, by bawić się z ludźmi w ogóle.
Odezwał się antysocjal, który właśnie wstrzyknął sterydy na przyrost kutasów.
Spierdalaj, przynajmniej nie obrabiam dupy ludziom za ich plecami.
Ty, popatrz, ale ona ma fajną dupę. To przez te majtki wszystko fajnie widać.
O Boże, tracę kontrolę nad samolotem!
O nie, ja też!
Co to było?
Twój.
Ojciec Wirgiliusz uczył dzieci swoje, a miał ich wszystkich.
Halo?
Tośku, moje kochane słoneczko, co tam u ciebie?
Ech, cześć babciu!
O, właśnie dzwonię, bo wiesz, odbudowali rynek i położyli nowe kwiatki koło pomnika na Warszawskiej. A wiesz, te kwiatki strasznie mi ciebie przypomniały, bo jesteś jeszcze młoda i rozkwitasz i na pewno jeszcze myślisz o hormonach. A w ogóle był wczoraj pan Czesiek i przepchał nasze rury.
E?
W łazience.
Sakamoto, to mówiłaś, gdzie są te rury? Znaczy spodnie?
Admirale, melduję, że nie udało nam się ściągnąć maksimum hormona, żeby zagrali na pańskiej imprezie.
No kurwa!
Ale będzie Babymetal.
No k-
A zresztą jeden chuj.
Widzisz? Jak walniesz to pociskiem, będę miała szansę to pociachać i wypadnie dużo słodkich cukierków.
Cukierki. Hmm. Wiesz, że statystycznie dziewięćdziesiąt procent ofiar gwałtu zna imiona swoich napastników?
Czy to dlatego, że mamy teraz zbliżone twarze?
Możliwe. To muszą być chyba te meksykańskie cukierki ze szkła. Albo wiórki kokosowe. Jakby mnie to coś kurwa obchodziło.
O nein! Ribbentrop Mołotow, meine Wi-Fi ist kaputt.
Hej, to ty chciałaś całą drogę prowadzić. Mówiłam, żeby użyć jak dojadę kropka p l.
Follow! Follow!
Brrr, szalona.
Ha?
Ech, wiesz co myślę? Że powinniśmy sobie zrobić między sobą przerwę.
Kto to kurwa jest? Nie będę uczestniczyć w trójkącie. Zmień status, hashtag wolny związek, post!
Ojciec Wirgiliusz uczył dzieci swoje, a miał ich wszystkich sto dwadzieścia troje. Hejże dzieci, hejże ha, hejże ha, hejże ha, róbcie wszystko co i ja, co i ja.
Witajcie, drodzy widzowie! Już dzisiaj możecie zamówić swoją własną płytę z kolekcjami jęków i orgazmów Dudula. To wspaniały prezent na każdą okazję! Każda wasza noc może być wyjątkowa. Kto by mógł zapomnieć o takim klasyku jak...
Mm.
Czy to? Albo może nawet to!
Mm, pizda.
I oczywiście ubóstwiane przez wszystkich to...
Mm.
Możecie być sami, z dziewczyną, chłopakiem, grupem seks, nawet z młodszą siostrzyczką. To godziny słuchania i niezapomnianych wrażeń dla waszych uszu. Tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć plus twoje dziewictwo, jeśli masz małe cycki. Zadzwoń już teraz! A dodamy do tego najnowszą składankę zawierającą takie bonusy jak...
Mm, jestem gejem.
Nie czekaj! Zadzwoń! Zamów! zero pięćset mosznoczoły!